Łukaszek,
Hmm?
żyjesz?
Żyje, żyje.
Co tam?
Żyje, żyje jakoś. Jakoś tam kurde żyje.
A gdzie reszta?
Witam.
Cześć.
No ten. Co? Ojciec poszedł na rewir.
No.
Sobie, a Heniu jak, jak zwykle na pewno na, na Lidlu.
Mhm.
Standardowo. Walczy z butelkami, wiesz.
A ty czemu? No, dzisiaj nie na rejonie?
Za ślisko jest.
Aha.
A ja z tą lagą, to człowieku ja bym więcej razy się, jak to się mówi, wiesz, wywalił niż bym gdziekolwiek dotarł. To ojciec przecież mówił, mówi, nawet, mówi nawet nie wychodź, mówi.
Mhm. Aha.
Mówi, bo człowiek już mówi tak ślisko, że mówi masakra, nie? Przecież tu kobieciny przyjechały, to ja tylko tak słyszę, nie? Uważaj, uważaj, mówi, pomalutku wychodź, mówi, bo tu jest lodowisko, ty. Ja mówię, o, o, lodowisko, mówię, ty. No to ładnie mówię, no to ja nawet nigdzie się nie, nie, nie wynurzam, ty. Mówię, przemrę, bo przemrę. Wiadomo o co chodzi.
Co sam zostałeś?
Nie, mówię, wiesz, przemrę, mówię. Wiesz.
Jak wytrzymujesz? Tu.
No to lepiej, to lepiej, no. Wiadomo, ale no trudno życie, co? Wiesz.
To mówisz, że ślisko.
No. No lodowisko, zobacz sobie.
A o której Peter poszedł?
No czekaj, o której, o, o której ty dzwoniłeś, że będzie za godzinę?
O jedenastej.
No to on poszedł o dwunastej gdzieś.
Mhm.
Mówi, że zrobi <coughs> szybki.
Chyba ci nie służą papierosy.
No bo mi nie służą. Zawsze tak mam. Jak pierwszego zapalę. I ten. Mówi, że zrobi szybki rewir.
No i wraca. A u niego szybki rewir to jest tak, że cały rejon. Szybki rewir, mówi.
Mm.
A i tak, i tak, wiesz, bo on, on, on to nie, on, on nie chodzi, on fruwa, wiesz, o co chodzi. Wiesz. Zanim ja bym na przykład się do, do, doczłapał, to on by już dawno rewir zrobił cały dzień. Wiesz.
A wstajesz? Czy dzisiaj, czy, czy spędzasz cały dzień w aucie?
Nie wiem.
Darek też powinien niedługo przyjść.
Darek nie przyjdzie, co ty.
On nie lata aż tak do dwudziestej drugiej.
Ale on nie przyjdzie tu. On albo pójdzie na, na ten, na hasior tam swój, albo, albo znowu pójdzie na ten, e, mów, P K P.
Mhm. Go codziennie stamtąd wyrzucają.
No tak. Tak właśnie jest.
Był wczoraj na zupkach?
Nie wiem.
Nie, aha. Bo miał iść na zupy. A nie przyszedł?
Dzisiaj będzie na zupie.
A już nie przyszedł? Jak tego?
Jak nie? Nie, no przecież my wczoraj mieliśmy, wczoraj mieliśmy cztery granaty.
No.
No. No to wypiliśmy te cztery granaty. No i on rano, jak zwykle, wiesz.
Dzida.
A ja. On tu już rano dzida. Bo on już, wiesz, bo on, on, on tylko tak. On od razu leci, bo od szóstej ma Lidla.
No.
To on już, wiesz, szósta to już jest kierunek Lidl.
Mhm.
Wiesz, butelki zawinął, bo kaucywane pięćdziesiąt groszy, wiesz, o co chodzi.
No, bo nic tutaj nie ma.
Nie ma, nie ma, bo wszystko zabrał. Jeszcze mi, wiesz, po tych bombach to masz po pięćdziesiąt groszy.
Mhm.
No. A my wczoraj, jak żeśmy zbierali, to tylko po pięćdziesiąt groszy.
Aha.
Nie braliśmy tych po dziesięć. Wiesz, o co chodzi. Bo niekaucywane są po dziesięć groszy. Biorą wszystkie butelki, tylko że po dziesięć groszy, nie kaucywane. A my zbieraliśmy tylko kaucywane. To mieliśmy, ci mówię, mieliśmy trzydzieści złotych, nie?
Mhm.
Z samych butelek.
Mhm.
No. Ja miałem prawie pięć kilo puszek.
To ile teraz puszka?
pięć złotych.
Aha, było pięć pięćdziesiąt.
Ale zobacz, ale, ale są, ale są teraz ty. Są browary, jest na przykład Bosman, jest Harnaś.
No.
Ty, i puszka jest kaucjowana, czaisz?
Mhm.
Wczoraj nam Krystek powiedział, ty. Do ojca mówi, nie? Mówi, ty, mówi, mogę sobie wziąć te sześć, bute, sześć, sześć puszek? Mówi, no bierz, a co? Mówi, bo patrz. Pokazuję mu, a tam kaucja pięćdziesiąt groszy, ty. To my tak, jak zaczęliśmy zbierać puszki, nie? To każdą puszkę, kurde, ty. Patrzymy, ty, jest kaucja. Pach, oddzielnie. Pach, jest kaucja, oddzielnie. No lepiej po pięćdziesiąt groszy jedną puszkę sprzedać, niż pięćdziesiąt sześć puszek za pięć złotych, nie?
No.
No. Jak tu masz dziesięć puszek i masz pięć złotych, ty.
No. I teraz już no, nowe puszki to już...
No mówię, no. Już jak trafisz na ten nowy sort, to wiesz. Na te kaucjowane, no to wiesz. To się bardziej tak opłaca, nie? Dlatego teraz, dlatego teraz ten Heniek mówi, że on już puszek nie zbiera. Znaczy teraz będzie zbierał, bo będzie patrzył, czy jest kaucja, nie? Ale tych zwykłych to nie będzie ruszał. On mówi, ja mówi, mam to w nosie, ja wolę sobie buteleczki pozbierać, kaucjowane. Mówi, i lepiej na tym wyjdę, nie?
On tak cały dzień, co nie?
No. No on, on mówi, że po pięć razy jest w tym. W Lidlu.
W Lidlu.
Po pięć razy. Nie.
To też. To zajarać?
Nie, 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 nie. Nie, nie.
No tak samemu siedzieć to chyba też nie, nie.
No ja bym wyszedł, ale ja się boję, że boję za, za ślisko, wiesz o co chodzi. Tak.
No ale wszystko rozpływa się, to będziesz mógł jutro już normalnie śmigać.
No co, je, ślisko jest?
Nie, nie aż tak.
Nie. Po złotówce. Butelki.
A ty idź do ciotki jutro.
Ja wiem.
Jak ten cię zabiera, ostrzyżesz się i wiesz.
No tak.
Kąpiel zrobisz, tam niby ciuchy są.
Mhm. Tak. No przecież ciotka ma, ciotka ma dla mnie ciuchy.
No mówię.
Yy, jeszcze w tej, w piwnicy u Jurka są ciuchy. Jeszcze kurtkę ma dla mnie ojciec.
Dlatego mówię. Tam buty wiem, że nie pasują, bo są za duże.
Nie, buty to są za duże.
No. Dlatego.
Ale buty to nie problem, nie?
Ważne, żeby się wykąpać, ogolić.
Tak.
No, przebrać gacie.
Ostrzy dwie.
Mhm. Taki komin się robi, jak palisz.
Hehe.
No.
Weź ten. Zadzwoń. A jeszcze tym bardziej, że on teraz, wiesz, nie pije. To wiesz. To on sobie tylko tak chodzi, jak to się mówi?
No, już jak chce.
Rotorycznie tak, wiesz, sobie. No, tak, żeby tylko się przejść, wiesz, o co chodzi.
A ty jak z tym rzucaniem alkoholu?
No widzisz, ja nie mogę, bo, bo ja się boję padaczki, żebym dostał. Ja i tak się dziwię, że oni mnie zostawiają samego w aucie, tej.
Hmm.
Jeden i drugi. No co? Te...
Bo nic, bo nic nie masz do picia, tak?
Nic. Teraz wiesz, teraz przykładowo niech mnie chyci, a nikogo nie ma. I, i co? Pozasłaniane, nikt, kto mi pomoże? Nikt mi tu nie pomoże.
No tu jest właśnie, nie powinno być zasłonięte, jak zostajesz sam. Żeby ktoś widział nawet z tych, co tutaj przyjeżdżają. A jak pójdziesz do urzędu się ubezpieczyć, no to do lekarza, leki i już byś nie musiał chlać.
No tak, ale to wtedy mu, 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 mu musiałbym iść właśnie tak, do urzędu.
No to co to za problem?
Zarejestrować się, nie? Jako, wiesz.
Bezrobotny.
No.
<clears throat> Dostałbyś ubezpieczenie i do lekarza i...
I leki, ta. Na padaczkę, wiesz o co chodzi. Leki na padaczkę.
Ale się nie chce. Nie chce się.
Bo jak to się mówi, lepiej iść browara pyrgnąć.
Łatwiej.
No łatwo, łatwo.
Dlatego faktycznie nie, samemu tutaj zostawać to nie.
No ciężko, ciężko. Samemu. Przychodzi, pan sprawdza.
Cały czas na oriencie.
Tak. Czy żyje, wiesz tego? Bo jak z nim gadałem, to przy schodach, nie? No. To wiesz, to ja mu mówiłem, że właśnie, że wiesz, że ja mam padaczkę, to, to, to. I dlatego teraz jakiś czas przychodzi, patrzy, czy jestem, wiesz, jak się czuję i tak dalej, wiesz.
No. Ciepłej kawy chcesz?
No mógłbym się napić, no.
Chcesz? To ja zaraz, no, bo też będę brał, to ci wezmę.
No. Dobra.
Byłeś?
Nie, znaczy nie, skasuj. Nagrywaj. Dzień dobry.
Daruś na, na...
Właśnie, proszę Państwa, wracam z rejonu. Ale dziś jeszcze dzień się nie skończył. To jeszcze pójdę w plecy.
Spa- A spałeś dzisiaj w, w aucie?
Tak. Nie wiem, ile spałem, ale trochę spałem. Wczoraj.
Walizka jakbyś wracał skądś.
No.
Walizka jakbyś wracał skądś.
No właśnie z Warszawy wracam.
No.
<laughs> Może kiedyś Państwu opowiadałem, jak pojechałem do... Księżniczka się obudziła.
Co?
Księżniczka się obudziła.
Nie, bo na kawkę czeka.
Podziękował.
Boże, co to jest taki skajbon?
Nieposprzątane.
Nieposprzątane, nie?
No.
A kto ma sprzątać, jak nie ja? Dzień dobry Państwu. Byłem na cmentarzu u mamusi i tatusia.
Co, robimy, po, robimy porządki?
Była, zaraz spokojnie, lekka, sentymentalna.
Bo zaraz, no bo
Ale ostatnio jak byłem, to byłem trochę dłużej. Dzisiaj byłem trochę krócej, bo pewno tatuś tam w grobie się przewraca z mamusią pijaków wstrętny.
Helutek, Helutek, a ślisko jest?
A miałeś nie pić. No tam nie jest ślisko, bo ja mam dobre buty.
Ale nie, jak kurwa, żebym jak, jakbym sobie dał radę wyjść.
No nie wiem, chyba tak. A czemu rano ze mną nie poszedłeś?
No przecież było tak, człowieku, ja poszedłem się odlać, to ja się człowieku dwa razy wywaliłem, ty.
Nie chce mi się gadać.
Przecież ojciec, ojciec sam jak poszedł na rewir, to do mnie mówi, nawet nie wychodź, mówi, bo tu jest lodowisko, ty.
Ojciec wyszedł. My żeśmy skończyli tą szlampę. Ja mówię tak, o, idę na Carrefour. Ale mi się oko przymknęło. Poszedłem na Carrefour, zrobiłem to, co miałem zrobić, nie? Tu, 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 tu.
Wracam, patrzę, ojciec siedzi, ty. No co? Kurwa, zimno. Aaaa. No, a przepraszam za te K. Bo nieraz po prostu człowiek na cmentarzu też jak byłem dzisiaj i powiedziałem, że będę chodził, ile będzie, ile dusza da. Dlatego, że to byli moi rodzice. Dobra, chwila, wyłącz to.
Sentymentalność się włączyła.
Kurwa. Nie mogę, no.
Wiem, Heniu, o co chodzi. Sentymentalność się włączyła. Ale widzę, walizeczkę naszedłeś.
Nie, walizę ma.
No mówię, czekaj, bo on teraz nawet się nie odezwie do mnie słowem. Bo wiesz, teraz senty, sen, sentymentalność mu się włączyła. Wiesz.
Jak kawka?
Ty, a to jest czarna kawa?
No.
Czy z mlekiem, ty?
Nie, jest czarna. Duża.
To taka ty, jakaś ta piana, ty, taka biała, ty.
Zbuzowana.
Heniutek, ale widzę, że naszłeś se ten. Walizę.
No. Też mi się podoba.
Już? Przeszło? Jeszcze nie. Dobra, na razie z tobą nie gadam.
O.
Nie będę cię... Nie. O, jest i ten.
Zamiast się wy ten wypłakać na cmentarzu, to dla mnie dopiero wzięło. Przechodzi trochę.
Ale nie, bo ty wiesz co? Bo, bo, bo ty za zacząłeś o tym gadać. A jak jesteś na cmentarzu, to ty z nikim o tym nie gadasz. Wiesz, o co chodzi? A tutaj akurat przyszedłeś, wiesz, i zacząłeś o tym gadać. A to jest inaczej właśnie, jak się o tym gada. To wtedy cię bierze. A tam pójdziesz, dobra, postawisz świeczkę, dobra, wszystko jest elegancko tego. Wiesz.
<laughs> Kogo ci to przypomina? A czy jakiego aktora nieżyjącego już?
Nie wiem.
Co pod pociąg wpadł?
No.
A jak Zimola ma nazwisko?
Cebulski.
Jak?
Cebulski.
Właśnie.
To będą moje
Jeszcze słońca nie ma. A masz oczy niewyspane.
niewyspane, przy, przemęczone od wszystkiego. Od żalu, od picia, od niespania. A, chciałem pozdrowić Bodzia i Rafała, tak?
Tak.
I Rafała. Chłopaki nas ostatnio wspomogli. Trzymajcie się, chłopaki, dzięki za wszystko.
Tak jest. Dużo zdrówka.
Przede wszystkim.
Tak.
I nie pijcie.
<laughs> Oni chyba nie piją nawet.
<laughs> Bo ja, ja powiedziałem, piłem, piję i będę pić. Chociaż ostatnio, o, ależ miałem nie propozycję, tylko ala propozycję. Zaprzestać pić. Nie powiedziałem, że przykładowo dzisiaj od jutra nie piję, nie? Tylko po prostu taką inicjatywę sobie sam w głowie wymyśliłem, ale może coś z tego będzie. Kiedy do ciebie wrócę? <laughs> Chciałbym, żeby taka jedna cholera do mnie wróciła, ale ona ma mnie gdzieś. Chociaż to jest sprawa. Wiem, że źle zrobiłem w życiu przez to o. I teraz muszę za to pokutować, nie? Takie życie jest. Nie odchodzę, nie odchodzę. Jestem, jestem, cały czas jestem.
Zoro.
Ach, co ja mam? Mogę wam tylko państwo powiedzieć tak o. Jak macie silną wolę, nie pijcie tego cholerstwa, tego alkoholu cholernego, bo to wszystko niszczy.
Tak.
dwadzieścia pięć lat byłem ze swoją, a się dziwię, że tyle wytrzymała z takim bydlakiem jak będę, kurwa. No i proszę państwa, dzisiaj byłem na cmentarzu. Bardzo fajnie, bo sumienie mam czyste. Obiecałem, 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 a że się dotrzymałem słowa.